Siema Mielec, halo Mielec. Siema Mielec, halo Mielec. Wielkimi krokami zbliża się jubileuszowy trzydziesty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Tym razem będziemy zbierać pieniądze dla zapewnienia najwyższych standardów diagnostyki i leczenia wzroku u dzieci. Przejrzyj na oczy, oto hasło naszego finału. Cieszymy się bardzo, że trzydziestego stycznia zagracie z nami w atmosferze przyjaźni, wspaniałej zabawy. Zagrajmy jeszcze głośniej i z jeszcze większą pozytywną energią, tak żeby usłyszał o nas cały świat. Mielec gra aż dwa dni, a będą te dwa dni pełne niesamowitych atrakcji. Na części artystycznej widzimy się w sobotę w galerii Nawigator Mielec, a w niedzielę przenosimy się do Samorządowego Centrum Kultury. Ponadto odbędzie się bieg, marsz, Nordic Walking i zostanie uruchomiona wośpowa ślizgawka. O dwudziestej wyślecie wspólnie z nami wszystkimi światełko do nieba. Szczegółów szukajcie na Facebooku sztabu. Dziękujemy, że jesteście razem z nami. Dawajcie znać, co się u was dzieje. Oglądajcie nas na T V N, T T V i w internecie. Ściskamy Mielec bardzo mocno. Cześć, siema!